Jak ogarnąć dziesięć kilo masy w miesiąc? Firmy, gwa-, firm, e, firmy produkujące odżywki gwarantujące nabieranie masy ciała. Firmy produkujące odżywki gwarantują nabranie masy, załóżmy w miesiąc dziesięć kilo. Czy jest to fizycznie możliwe? Teoretycznie tak. Co musisz wtedy zrobić? Odpowiednia ilość białka, odpowiednia ilość tłuszczu. Załóżmy, że masz dietę dopiętą, trening. Twój dzienny plus kaloryczny wynosi dwa tysiące czterysta, co powinno spowodować to, że przytyjesz dziesięć kilo. Przeprowadziłeś trening przez miesiąc, dieta dopięta, trening dopięty, mija miesiąc, trzydzieści dni, waga pokazuje dziesięć kilo. dziesięć kilo w miesiąc, tak jak powinno być. Produkt, voila, gitara. Jednak jaka jest jakość tych nabranych kilogramów? Wiesz, beznadziejna. Oczywiście ci, którzy zaczynają i pi-, kupują pierwszą odżywkę, uważają, że będzie to dziesięć kilo mięśnia. Człowiek w naturalny sposób jest w stanie ogarnąć przez miesiąc pół kilograma, przy dobrych wiatrach półtora kilograma mięśnia na miesiąc w naturalny sposób, ale to już jest naprawdę coś. Oczywiście na samym początku może przy, może przy dobrych wiatrach i dobrych genach, jednak dziesięć kilogramów za nic w świecie w naturalny sposób. Cała reszta, te dziewięć, dziewięć i pół kilograma, to zwykła tkanka tłuszczowa.
God f***ing damn it!
Nabieranie mięśnia oczywiście wiąże się z tym, że musimy nabrać tkankę tłuszczową, ale proces ten musimy przeprowadzić stopniowo, delikatnie, tak aby oczywiście rosły nam mięśnie, załóżmy tak, rosną tak, stuprocentowa tkanka tłuszczowa rośnie troszeczkę bardziej, troszeczkę wyżej, ale jeśli o, dołożymy zbyt duży deficyt, zbyt duży plus kaloryczny, mamy efekt taki w przypadku tych dziesięciu kilogramów, gdzie mięśnie nam rosną delikatnie, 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 a tkanka tłuszczowa leci tak. Proces ten, powin-, kiedy zachodzi powoli, stopniowo, delikatnie dodajemy te plus, ten kalorie po prostu. Przechodzi. Jakie są plusy tego systemu? To, że masz mniej tkanki tłuszczowej, aby zrzucić tkankę tłuszczową w tym poziomie.
Wystarczy, załóżmy, nie wiem, no cztery miesiące. A w cztery miesiące rzucenie tego, kumasz? Systematyczność, odpowiedni trening, trening zapewniający mięśniom zróżnicowane bodźce, stopniowo zwiększane kalorie i przede wszystkim czas. Czas, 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 cierpliwość. Szybko to można ojcem zostać. Wydaje mi się, że wyczerpałem temat wystarczająco. Jeśli masz jakieś obiekcje lub chciałbyś wyrazić swoją opinię, zapraszam do wystawiania komentarzy pod filmem, jak i klikania lajków. Do dislike'ów nie zachęcam. Ja lecę dalej, mam nadzieję, że komuś pomogłem. Siema.